Drugi dzień wyjazdu, jesteśmy w hotelu, właściwie w pensjonacie Czesława w Zębie. Bardzo fajny ośrodek, pokoje przyzwoite, jedzonko super, idziemy właśnie na śniadanie, zobaczymy, co tutaj na śniadanko dają. Śniadanko pojedzone, nie nagrane, bo dużo ludzi było, ale był szwedzki stół, jajeczniczka, jakieś parówki, wędlinki różne, naleśniki były dobre, nie?
Naleśniki. Tak, na tutaj jeden.
Także można się najeść na opór, teraz idziemy na narty.
A później wracam na obiad. Ale...
Obiad o szesnastej, dzisiaj wielki schaboszczak na kapuście i rosołek.
O nie! Nie mam rosołek. Do jakiego samochodu?
Po rzeczy. Tutaj nocujemy i jemy, a teraz idziemy, idziemy na stok. Coś tu zaczęło śnieżyć, więc będzie ten, będzie lepsza pogoda do nart. Jutro jeszcze ma padać, a potem do końca tygodnia słoneczko, lekki mrozik, także chyba nam się uda z pogodą, zobaczymy. A na stok jest bardzo blisko. Tam już ekipa maszeruje. Jak się mieszka u Józka, to jest dodatkowy bonus taki, że ma się dwadzieścia procent zniżki na karnety, na wyciąg. Poczekaj, poczekaj, skarpetę ci poprawię.
Już ją poprawiłam.
Na lewej nodze teraz stań i skręcaj. I mocno lewą dociskasz. Jedziesz do mnie, jedziesz, jedziesz, jedziesz i teraz na prawej nodze stań. Na prawej nodze w dół jedź, bo się zatrzymasz. Prawą nogę dociskasz. Dobrze, jeszcze, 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 ok. I lewą nogę dociskasz. I lewa noga, lewa noga i jedziesz. I prawa noga. Dawaj, dawaj prawa noga.
No ja nie wiem.
Na stok tu najlepiej podobno przyjść o dziewiątej, wtedy do jedenastej mamy jazdę praktycznie po sztruksie i bez ludzi. No i potem wieczorowy, drugi, druga część, trzygodzinna po piętnastej o dowolnej godzinie. Także jak ktoś mieszka w tej chacie co my, to, to są takie bonusy na wyciąg. Górka, ja wiem, porównywalna do Rąblowa, coś takiego. Także szału nie ma jak na góry, no ale przynajmniej blisko hotelu, na rozruch jak najbardziej wystarczy.
Jak na Marczułaj.
Tak. To ja. Właśnie ja. Pozdrawiam wszystkich. Tak się robi. Tak się robi. Pan instruktor tłumaczył, że trzeba od tylniego zaczynać i dopiero przednie. I gotowe. Jedziemy.